Witamy na kanale rozrywkowo-informacyjnym Plotki na Gorąco 24H. Co oni zrobili? Na oczach całej Polski. Finał TzG, a oni uciekli. Gdzie zniknęli Kaczorowska i Rogacewicz? Ich skandaliczne zachowanie to policzek wymierzony wszystkim. Zostańcie z nami, bo to, co się tam wydarzyło, to dno i mrok. W niedzielę 16 listopada rozpoczął się wielki, długo wyczekiwany finał 17. jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami. Emocje od pierwszych minut były gigantyczne. Ale to nie były tylko taneczne, sportowe emocje. To były emocje toksyczne, mroczne, pełne napięcia. A wszystko za sprawą jednej pary. Już na samym otwarciu tego uroczystego, finałowego show doszło do sceny. Sceny, która wywołała gigantyczne poruszenie i falę szeptów wśród publiczności obecnej w studiu Polsatu. O co poszło? Podczas gdy wszystkie tegoroczne wypary, zgodnie z wieloletnią, piękną tradycją, dumnie prezentowały się na parkiecie, by po raz ostatni podziękować widzom, a następnie wspólnie, w geście solidarności i szacunku, przeszły na balkon, żeby stamtąd kibicować finalistom, jedna, jedyna para postanowiła zachować się inaczej. Postanowiła brutalnie złamać zasady. Postanowiła publicznie okazać pogardę. Tak. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Zamiast dołączyć do reszty uczestników, do swoich kolegów i koleżanek, oni, natychmiast, bez słowa wyjaśnienia, odwrócili się na pięcie i skierowali się za kulisy. Po prostu zniknęli. Uciekli. To skandaliczne, pełne arogancji zachowanie zostało nagrane przez osobę obecną w studiu. Mamy na to dowód. Ale skąd ta buta? Skąd ta arogancja? Dlaczego tancerka i aktor, którzy rzekomo tak kochają taniec, zachowują się jak rozkapryszone, obrażone dzieci? To jest ten złoty, bezcenny, mroczny szczegół. Ich dzisiejsze, skandaliczne zachowanie na finale nie wzięło się znikąd. To jest finał. Ale nie finał tańca. To jest finał mrocznej, toksycznej, obrzydliwej wojny, którą oni sami rozpętali. Od kilku dni, a nawet tygodni, atmosfera wokół tego duetu jest wyjątkowo napięta. Gęsta od nienawiści, wzajemnych oskarżeń i publicznego prania brudów. Pamiętamy przecież doskonale, jak Kaczorowska i Rogacewicz odpadli w siódmym odcinku, 26 października. Ich eliminacja była szokiem, ale chyba tylko dla nich samych. Od tamtej pory to właśnie ich żałosny, pełen hipokryzji konflikt z innymi uczestnikami budzi największe, niezdrowe emocje. Przypomnijmy fakty.
Widzowie natychmiast zauważyli, że po tamtej eliminacji para nie pożegnała się z resztą uczestników. Uciekli ze studia jak tchórze, ignorując nawet pełen klasy gest wsparcia ze strony Maurycego Popiela. Ale to był dopiero początek. Tuż przed finałem, jakby chcąc jeszcze bardziej podgrzać tę toksyczną atmosferę, Marcin Rogacewicz odpalił bombę. Opublikował ten swój słynny, żałosny, pełen jadu wpis. Wpis o rzekomym hejcie, którego miał doświadczać. Od środka. Tak. On publicznie oskarżył innych uczestników i tancerzy o hejt. To jest ta czerwona nić. Aktor twierdził bezczelnie, że spotkał się z jakimiś wrogimi zachowaniami ze strony części gwiazd i tancerzy. I że ich mowa ciała mówiła wszystko. Co za paranoja. Co za hipokryzja. A jaka jest prawda? Jak donosiły media, prawda była zupełnie inna. To właśnie ta para, Kaczorowska i Rogacewicz, podczas prób do finału, miała totalnie izolować się od reszty ekipy. Unikać wspólnych zdjęć. Ignorować prośby produkcji. Pracując wyłącznie we własnym, toksycznym, narcystycznym towarzystwie. I teraz? Teraz, w trakcie tego wielkiego, uroczystego finału, Kaczorowska i Rogacewicz po raz kolejny, tym razem już na oczach całej Polski, publicznie, demonstracyjnie odcięli się od grupy. Zrobili to na oczach publiczności i wszystkich kamer. Podczas gdy pozostali uczestnicy, normalni, uśmiechnięci, radośnie zajęli balkon, by wspierać finalistów, oni po prostu zniknęli za kulisami. Zapadli się pod ziemię. Sprawiając wrażenie, jakby nie chcieli, jakby brzydzili się brać udziału we wspólnej, finałowej części tego widowiska. Co za dno! Co za żenada! I tu dochodzimy do mrocznego finału. Do tego emocjonalnego wybuchu, który jest pełen pogardy. Można jedynie zastanawiać się, czy to jest kolejny, żałosny rozdział tego ich trwającego od tygodni, toksycznego konfliktu? Czy to jest ta ich świadoma, arogancka manifestacja? Manifestacja dystansu i pogardy wobec reszty ekipy? Wobec widzów? Wobec stacji Polsat? Jedno jest absolutnie pewne. Ich żenujące, pełne buty zachowanie, ta ucieczka z finału na oczach wszystkich, znów jest jednym z najbardziej komentowanych, najbardziej mrocznych i najbardziej żałosnych momentów tego wieczoru. Co za wstyd! Co sądzicie o tym skandalicznym zachowaniu Kaczorowskiej i Rogacewicza? Czy tak się zachowują profesjonaliści? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich mrożących krew w żyłach historii zza kulis show biznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie.